Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest to moja niestety druga próba nagrania tego odcinka. Dzisiaj postaram się wam pokazać, no nie postaram, ale pokażę wam maksymalną ilość liczby punktów zdrowia, jaką da się zdobyć. Yy, pewnie zapytacie, dlaczego gra jest po angielsku, ponieważ gram na serwerze testowym P B E. No i nie mam po prostu na obydwu serwerach Cho'gatha prawdopodobnie i po prostu po prostu z-, sobie wziąłem, bo mi się nie chciało kupować ten serwer, bo tu są wszystkie postacie. Dobra. Mm, Cho'gath oczywiście tutaj bierzemy. Yy, kochany Cho'gath jest tu. Musi być. Yy, jeszcze pokażę wam dodatkowy, yy, sztuczkę, jak zrobić pentę na trybie P B E, na tym trybie, yy, narzędzi treningowe. No. Y, Sprawdzałem, już wszystko działa w, w pełnym, y, obrazie, ekranie, znaczy się, no kurde, włączyło się akurat, y, F jedenaście, czy mogę zrobić? Nie, po prostu zobaczę, czy wszystko się nagrywa. Y, tak, wiem, że się wszystko nagrywa i prawdopodobnie już tego zmieniać nie będę, bo mi się nie będzie chciało. Jak się nagrywa, to niech się nagrywa już. Dobra. Na początku bierzemy maksymalny level, czyli jest to level osiemnasty. I maksymalną ilość golda, no <laughs> tak, sobie dla zabawy zawsze biorę maksymalną ilość golda, dobra. Nawet nie musicie mieć osiemnastego levela, ale najlepiej, bo wtedy macie najwięcej H P, będzie to wam łatwiej zrobić, dobra. Na pew-, na pewno kupujecie to i resztę itemów jest to plemienna. Nawet nie będę warda kupował, bo się nie opłaca. Dobra, myszka mi się nie wczytała, trudno. Dobra, robimy tak. Ojej, dobra. E, Shift K, klikamy oczywiście. Na razie jestem małym, a zobaczycie na końcu, jaki będę ogromny. Mogę mieć za pomocą... Mm, a, nie włączyłem ty, nie włączyłem cooldownu, dobra. cztery, pięć ładunków i sześć ładunków jest. Dobra, więcej się nie da. Za pomocą nieepi-, nieepickich stworów, czyli takie jak Smok, czy Herold, albo chociażby Baron. Lub czempionów, czyli nasza wspomnian-, nasz wspomniany Fiddlestick. A, nie włączyłem ataku, wiesz.
First Blood, proszę, dziękuję bardzo. Yy, proszę was, Mountain Drake'a przez przypadek przywołałem, a nie Infernala. Tutaj zabijemy sobie kraba. No jak widzicie, to już będzie, to jest na du-, duży rozmiar już jest. Kiedyś pamiętam, były ograniczenia, jeśli chodzi o staki, teraz już no nie ma. Teraz już nie ma ograniczeń. Yy, następny. Yy, Infernal. Czy to się dubluje? Nawet nie, nawet nie działa. Więc naprawdę dobra postać, jeśli chodzi o dżunglę. Naprawdę można mieć takie dobre, jeśli chodzi o ulta. Będzie fajnie, będzie fajnie na końcu. Na pe-, na pewno będzie, naprawdę będzie zadawał duży damage. Huh, się dzisiaj język plącze. Dobra, następny smoczek. To już jest trzeci chyba już tam na tym miejscu. Tak, trzeci. Mm, Infernal. czterysta czterdzieści dwa, dobra. Y, teraz potrzebujemy, y, teraz mo-, dwa mountainy. Bo wtedy najlepiej, bo wtedy najlepiej to działa, tak? Wiadomo, tutaj musimy tylko tego Fiddlesticka sobie... Uuu, ty chcesz walczyć, masz. Na normalnym trybie gry niestety raczej nie da się tego zrobić. Na normalnym trybie gry, nie na normalnym serwerze. Na normalnym serwerze się da, tylko że trzeba mieć postać Cho'gatha i włączyć narzędzie treningowe, które znajduje się, kiedy klikniecie gra i znajduje się w zakładce yy, mm, trening. Dobra, teraz wam pokażę, jak bić pentę na tym trybie. Yy, przyzwacie cztery kukły. Musicie mieć Ignite'a, żeby to zadziałało. Dobra. Najlepiej klikać R i F naraz, bo wtedy macie pewność, że jeden kill, double kill, quadra kill. Aha, double kill. No nie byłem penty, no bo tam dominating się wkradł, tak? Gdyby nie było to tego dominating, było pentakill. Więc to jest taki... Dobra, mm, czego teraz potrzebujemy? Potrzebujemy Cloud Drake'a. Zostało nam jeszcze zabicie sześciu smoków i przejdziemy do samego y, a, y, samego pokazu. Oczywiście nie, nie wyszło mi to, ponieważ nie zmieniłem mikrofonu, bo ja mam nowy mikrofon i po prostu nie zdążyłem zmienić tego mikrofonu. Yy, no, Cloud Drake, ten mikrofon, ten mój stary, no już trochę tak świruje. Yy, dobra, Cloud Drake. Dobra, jedziemy dalej, tylko muszę sobie słuchawki poprawić. I jedziemy dalej. Tutaj proszę bardzo, już trzy, yy, chyba dwa, dwa, dwa. Tak, Cloud Drake. Musicie, żeby wam to działało, najlepiej musicie mieć te trzy funkcje włączone. Mm, dobra. Teraz jeszcze trzy. Cześć. Boom. O, o, wow, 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 wow. Zabiję cię autoatakami. Dobra, żart. Ten zadaje najmniej damage ze smoków. To, że zadaje mi tysiąc, to po prostu procentówki z mojego, yy, moich punktów zdrowia. Dobra. No, jak widzicie, na razie mamy dziesięć tysięcy H P. Z samych itemów da się naprawdę nie wycią-, nie da się wyciągnąć yy, tyle, ile się da po prostu. Bo da się wyciągnąć H P. Myślę, że to jest lu-, duża liczba. <laughs> No i możecie, moglibyście stać u przeciwnika na spawnie z tą liczbą H P i tak by myśl, m-, całą grę byście mogli z taką ilością H-, H P stać. Dobra, mamy wszystkie smoki. No dobra, to, to teraz zacznijmy zabawę. Jesteśmy na spawnie przeciwnika. Są, musimy postawić cztery kukły. Jakich nie ma oczywiście. Tak są. Shift M. Jak się stawia kukły, Shift B klikacie. Albo po prostu klikacie na tym pasku. Spawn enemy, enemy dummy. I wtedy, i to, i to wtedy działa. No, bo musi być co najmniej trzech, bo wtedy to działa lepiej. No i teraz spamimy jedynką. Albo żeby był jeszcze lepszy efekt, to ja kupię taki itemek w sklepie. Eliksir żelaza się zwie. Eliksir żelaza. Elixir of Iron. Wtedy widzimy lepszy. Le, więc, więksi, więksi, więksi jesteśmy. Dobra. No i zacz-, zaczynamy zabawę. sto tysięcy H P. No i jak dotrzemy już do tych, y, pięciu milionów H P, bo da się, to już będzie łatwo. No jak widzicie, Fiddlestick próbuje coś zrobić z wieżą. Nie za bardzo mu to wychodzi. Dobra. No ja już mam czterysta pięćdziesiąt cztery tysiące H P. Yy, jakbyście mogli pytać na pasku, tym od y, punktów zdrowia maksymalna liczba H P to jest jakieś dwadzieścia tysięcy, tak? Yy, bo jest dwadzieścia pasków, a jeden pasek za-, to jest jeden tysiąc, więc dwadzieścia tysięcy.
Dobra. Mil-, milion, tak? Już jest. Mhm. Dwa miliony. Trzy miliony. Naprawdę, możecie sobie po-, włączyć ten. To wam nic nie robi, jak widzicie. Może tutaj taki mały, mały ułamek zdrowia zabiera, ale tego już nie widać przy pięciu milionach H P. To zabiera nam tysiąc, my się regenerujemy za, no, tyle. Na sekundę. Dobra. Teraz będą krą-, krążyć mi wykrzykniki, że uwaga, bo możecie wieżę zaatakować. A, dobra. czternaście milionów już jest, piętnaście. No zaraz będziemy przy tej granicy i co się dzieje, kiedy wieże nie atakują i są niewrażliwe po prostu. Chmara minionów. Potem pojawią się bugi i tu się będą pojawiać miniony. Yy, ten, yy, proszę was, yy, nabija się to w jakieś dziesięć minut maksymalnie tą ilo-, ilość zdrowia. Yy, już mamy pięć, siedem, sześć, ile, ile tu jest H P? sześćdziesiąt dziewięć tysięcy milionów. Dobra. Teraz już zaraz będzie sto, sto milionów, tak? Tak, sto milionów już jest. No i teraz już leci. Leci z górki. trzysta milionów. trzysta czterdzieści, trzysta sześćdziesiąt, osiemdziesiąt. E, Dlaczego akurat musi, y, wybierzcie, y, wybieracie ten przedmiot na zdrowie? Ponieważ daje on najwięcej zdrowia ze wszystkich. Bo daje osiemset, kiedyś dawał tysiąc, ale no to kiedyś było, tak? dziesięć procent cooldownu. Jest unikalna pasywna, więc da, tylko to daje dziesięć procent cooldownu, jeden z tych. No, nam to niepotrzebny cooldown jest. My chcemy tylko z-, uzyskać maksymalną ilość zdrowia, czyli yy, ile tu już jest? Raz, dwa, trzy, raz, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, tak, jest jeden miliard już. Ma-, maksymalna ilość właśnie jest teraz. Maksymalna ilość H P. dwa miliardy sto czterdzieści siedem milionów czterysta osiemdziesiąt trzy tysiące sześćset czterdzieści osiem H P. No, więc tak wygląda to. Dobra, teraz zobaczcie, jak to wygląda. Dobra. Dobra. Na koniec pokaz, jak wbić pentę.
No. To byłem ja. I to był pokaz w sumie, bardziej niż poradnik. Maksymal-, ila, jaka jest maksymalna liczba H P w League of Legends? Więc dziękuję wszystkim, którzy to oglądają, za wytrwałość do końca, jeśli tacy są. Yy, pro-, i pro-, poproszę o pozostawienie opinii w komentarzach. Cześć.